W samym sercu Paryża, w niedzielny wieczór 29 czerwca odbyła się wyjątkowa premiera. Na deskach teatru Le Petit Gymnase wystawiono Babę Dziwo Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej w reżyserii Mai Saraczyńskiej. Klasyczną sztukę, która mimo upływu lat wciąż nie traci na aktualności.
Możesz być pewny, że nie pójdę. Uważam cały ten list za gwałt, za obrazę po prostu. No poza tym, jakież to prostackie.
Ależ oni cię zmuszą, nie ustąpią. Wiesz, że jej macierzyńska wysokość nie żartuje.
Ta zmora, ten nieprawdopodobny dziwoląg, to nasze nieszczęście!
Przed chwilką odbyła się premiera sztuki Baba-Dziwo na podstawie tekstu Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, patronki roku 2025. Co roku wystawiam w ramach naszej grupy teatralnej Komedianci przy Stowarzyszeniu APGEF sztuki na podstawie tekstów polskich emblematycznych dramaturgów. I co roku szukam właśnie bardzo ciekawych tekstów dla wielu aktorów i z takimi licznymi, bardzo ciekawymi postaciami. I to jest właśnie przypadek naszej autorki Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, która napisała ten tekst w latach 30. ubiegłego stulecia, ale jest on nadal niezwykle aktualny, współczesny i jest to taka właśnie satyra bardzo mocna, polityczna, która poprzez śmiech stawia bardzo istotne pytania.
Chciałeś coś powiedzieć, Halina? No mów, tu możesz.
Nie mam nic do powiedzenia. Nie lubię mówić. Odzwyczaiłam się.
Przejęła się rozkazem walidy. Oszczędność słów!
Gdyby ona do siebie samej tę oszczędność chciała zastosować.
Nie mówię, bo chciałabym krzyczeć. I nie tutaj, tylko na ulicy. Kiedyś pewnego dnia.
Proszę, niech mnie pani nie rozczarowuje, to takie banalne.
Tak, kochanie, kiedyś i owszem za wszystkie czasy, ale na razie buziuchna stulona i milcząca jak miły i wdzięczny kwiatuszek po zachodzie słońca.
W sztuce tej jest mnóstwo różnych postaci, więc rzeczywiście wydaje mi się, że to było największym wyzwaniem, żeby stworzyć taki jednolity obraz dla aż tylu aktorów. Myśmy pracowali z zespołem 9-osobowym, ale oczywiście prawie każdy z naszych aktorów gra wiele postaci. Mamy 9 aktorów, którzy występują w tej sztuce i mamy oczywiście mnóstwo osób, które nam pomagały w realizacji tego przedsięwzięcia. Jest Malwina, która pracowała nad choreografią, Julia, która zajmowała się światłem i scenografią, Krzyś Sukiennik, który zajmował się naszymi plakatami i oczywiście mnóstwo osób z naszego stowarzyszenia APGEF, które pracuje z nami, współpracuje z grupą teatralną Komedianci, które umożliwia nam właśnie realizację za każdym razem tych przedstawień. A pomagała nam również ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Paryżu.
Pozdrowienia narodowe!
Opowieść o tyranii, wolności i kobiecej sile poruszyła licznie zebraną publiczność na sali.
Matka nie pyta, tylko wchodzi. I nikt nie wie dnia ani godziny. No, kto nam to niebieskie zielsko rzucił? Podobno to coś fenomenalnego, ale nie pachnie. A to moja jedyna może słabość. Pachnidła.
W tym roku mam rolę tytułu Baba-Dziwo i to jest bardzo ważna rola, bo jestem dyktatorką mojego kraju, przewodnicą. Wprowadzam nowe prawa, które nie są dosyć dobrze przyjmowane przez ludność, ale to są chwalebne prawa, bo niestety wzrost ludności opada w moim kraju, więc rekrutuję kobiety do roli matek, bo to jest najważniejsza rola kobiety w życiu, a nie jakieś tam latanie pilotki, chemiczki. Po co nam to? O, na tym polega. Mam też swoje słabości, ale mało ich mam. Lubię ładne zapachy i to w pewnej chwili właśnie mnie zgubi i nie przewidziałam tego. Grać osobę bardzo ironiczną, złą, która tyranizuje swój kraj. I wszyscy mają się mnie bać. I to jest trudno wzbudzić taką właśnie grozę wśród ludzi i w ogóle wydać się taką osobą okrutną, która nie liczy się zupełnie z życiem prywatnym ludzi. Ją to w ogóle nie obchodzi. I jeszcze jest kara śmierci niestety w jej państwie, żeby utrzymać porządek. Dla mnie to jest wielki zaszczyt grać po polsku i przed polską publicznością. Tutaj i jeszcze w Polsce to jeszcze jest bardziej ciekawe, bo tam właśnie jedziemy jako Polacy, którzy już tutaj są, żyją normalnie, zakorzenieni powiedzmy, i pokazują, i pokazać po prostu Polakom w Polsce, że nie tracimy kontaktu, że to jest dla nas niesamowicie ważne. Polska sztuka, literatura, istnienie tego państwa i właśnie przedstawianie takich autorów, takich niezwykłych autorów jak pani Pawlikowska-Jasnorzewska.
Nie te moje kwiaty, które dostałam!
Ona się na nich nie...
Widzicie, jak trafiłem, co za sukces!
Żeby to chociaż było szczere!
I tak nikt nie zauważył.
Gramy Babę Dziwo Marii Jasnorzewskiej-Pawlikowskiej. Gram postać Petroniki Gondor, chemiczki, kobiety pracującej, feministki, która zmieni trochę postać rzeczy w prawi. Największym wyzwaniem w graniu tej postaci dla mnie było to, żeby wczuć się wystarczająco w postać, która jest bardzo zdenerwowana na świat, która jest bardzo, patrzy w sposób dość czarny na to, co się dzieje w jej kraju i ma wystarczająco odwagi, żeby coś zmienić. Bardzo się cieszę, że gram właśnie tę postać, która jest postacią feministyczną, silną kobietą, do której się bardzo utożsamiam i mam nadzieję, że jestem w stanie odegrać jej siłę tak dobrze, jak ona jest napisana. Grać w języku polskim we Francji dla mnie to było coś naprawdę zmieniającego życie, dlatego że mogłam zarówno robić to, co jest moją pasją, robić to wspaniale, tak jak tutaj w tej grupie teatralnej APGEF-u, oraz oczywiście poznawać ludzi, którzy są do mnie podobni, mają to samo poczucie wrażliwości, no i są też Polakami we Francji. Niedaleko zajadą.
No, widzę, że pani kpi sobie z demografii. Owszem, śmiało, ale cóż.
No widzisz, Kołopuch, sam widzisz, nie ma rady.
Po paryskiej premierze spektakl zawita także do Polski. Pod koniec lipca Baba Dziwo zostanie wystawiona w warszawskim Teatrze Druga Strefa.
Jest to na razie nasza jedyna data w Paryżu, ale po naszym wyjeździe do Warszawy w lipcu planujemy oczywiście wznowienie tego spektaklu po wakacjach. Mamy zaplanowaną wstępnie datę w październiku w Aulnay-sous-Bois, czyli w miejscowości pod Paryżem, oraz w listopadzie w Strasburgu. Prowadzę naszą grupę teatralną Komedianci przy Stowarzyszeniu APGEF od ponad 10 lat. I ogromnie się cieszę, że za każdym razem udaje nam się co roku te wspaniałe spektakle przygotowywać. W tym roku jesteśmy pierwszy raz w tym miejscu, w tym pięknym teatrze Petit Gymnase i chciałabym oczywiście podziękować całej ekipie.
Klasyka w nowym wydaniu, odwaga artystyczna i zaangażowanie. Wszystko to sprawia, że Baba Dziwo to jedno z najważniejszych wydarzeń polonijnej sceny teatralnej we Francji w tym roku. Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PP-TV.